A teraz odwracamy pancake'a. Trzymajcie łopatki. Pomóżcie, a ja na chwilkę odejdę. Po co mi łopatka? O, a może damy więcej koloru? Jesteś pewien? Absolutnie. Zaraz będziemy mieć super pancake'a. Według mnie to przesada. Mówię ci, że będzie fajniej. A mnie się wydaje, że przesadziłeś. Dobra, przewróćmy go i zobaczmy, co wyszło. O rany, ale ekstra! A co to takiego? Do niczego się nie nadaje. A wiecie co? Zróbmy challenge. Co za interesująca książka! Halo, proszę o uwagę. Zobaczcie, jaka piękna lalka.
Oh, yes?
Lalka? A teraz spójrzcie, co ona potrafi. Wow, super! To jeszcze nie wszystko. Ta wróżka lata. To niesamowite! Widzisz to? No dobrze, chodź do mnie.
Nice.
Zasady są następujące. Kto zrobi lepszego pancake'a, ten dostanie laleczkę w nagrodę. Czas start. No dobrze, zacznę od niebieskiego ciasta. Ups, zdarza się. Zaraz podniosę. Świetnie, z ciastem jest wszystko w porządku. Można przechodzić do rysowania. Usiądę wygodniej i zaczynam. Tak, ostrożnie. A teraz zmienię kolor.
Okay.
To będą nogi, a sukienka będzie biała.
Oh my.
Co za bzdury! Patrzcie wszyscy! Do pracy przystępuje profesjonalista. Sylwetka gotowa. Brawo, ja jestem mistrzem. A ja ostrożnie rysuję włosy. Czego chcesz? Nic, tak chciałem zobaczyć. Różowy też mi się przyda. Gotowe. Ojej, jestem już zmęczona tym bieganiem za wróżką. Babcia dała czadu. No właśnie. Muszę uzupełnić rysunek. Zdecydowanie. Dorysuję skrzydła. No, ja też. Mamy wszystko gotowe. Nareszcie cię złapałam. No to można odwrócić pancake'a.
O nie! Jak to? Ciasto się nie upiekło. Moja kuchenka nie działa. To okropne. Jak mogłam tego nie zauważyć? Trudno. Mam co mam. Ola Boga, to się nie nadaje. Nika, ty co masz? Chwilkę, babciu, już, już. Zobacz, proszę.
Oh.
No dobrze. Gratuluję wygranej, Nick. Możesz się pobawić wróżką. Ekstra super! Proszę.
Thank you.
Patrz, wygrałem. Otwórzmy to. Wow, jaka ona jest piękna. Muszę ją jakoś włączyć. Mm, gdzie tu jest przycisk?
What's the matter with you?
Nie rozumiem. No co jest? Jak ty latasz? Pozwól, że ja spróbuję. Patrz! Na początek trzeba ją posadzić tutaj,
Okay.
a następnie naciskamy. O tak! Wow, to naprawdę działa! Fajnie, co? No to ruszający się cel! Ciekawe, czy trafię. Ojej, co tu się dzieje? Co za rozrabiaki! Przepraszam, babciu, nie chciałem. Halo! Spójrzcie na mnie, moje dzieci. Zobaczcie, jakiego mam tu puszystego królika. Chcesz marchewkę? Ojej, co za słodziak! Och, znowu zapomniałam o czasie. Jest. Okej, zasady znacie. Zaczynajcie rysować królika. Szybko. Ale dobra marchewka. Halo, do pracy czas leci.
What? Okay.
E, tak, tak, babciu, masz rację. Zacznę od białego koloru. Ale będzie super, jak wygram królika. Będziemy się razem świetnie bawić.
Oh my.
Rozmarzyła się.
Okay.
Dobra, ja też muszę się postarać. Kontury gotowe. Więc mogę rysować dalej. Teraz dam trawkę i słoneczko. Jaki ja mam talent! Mój słodki. Jaka pyszna marchewka. Ojej.
What?
Co się dzieje? Nie mam jeszcze nic zrobionego. A Nick już ma wszystko gotowe. Muszę się pospieszyć. Najpierw wezmę biały kolor. Zrobię kontury, a następnie je wypełnię.
Mmm, marchewka pomaga mi w myśleniu. No właśnie, narysuję marchewkę. O nie, jeszcze natka. Czas się kończy. Nie zdążę.
Oh no!
A teraz rysuję kontury. A może wypełnię kolorem całego naleśnika? O tak.
Okay.
Nick, tak fajnie ci to wyszło. A możemy zamienić się pracami? Ja tak marzę o króliku. Proszę. Ach, no dobra. Oddam ci swojego pancake'a. Zamieńmy się. Dziękuję bardzo. Moi drodzy, czas się skończył. Pokażcie naleśniki. Chwilka, babciu, tylko odwrócę. Spójrz, oto mój królik.
Oh.
Jaki piękny! A co ma Nick?
Oh, yes?
Chwilka, babciu. Patrz, co zdążyłem zrobić.
Hmm.
Co tam jest? Marchewka? Bardzo przypomina prawdziwą. Zdecydowanie wygrał Nick. Co? Nick? Jak to? Proszę, trzymaj królika. Ostrożnie z nim. Jaki on jest słodki i puszysty! Ej, czemu płaczesz? No daj spokój, nie smuć się. Trzymaj, możesz się z nim pobawić. Dziękuję bardzo, Nick. Mój słodziaczek, kocham cię. Ciekawe, co będzie tym razem. Spójrzcie, co ja tu dla was mam. Zaraz was zabąbelkuję. Bąbelki? Ale fajnie. Jeszcze jak. To wasze zadanie. Musicie narysować taką broń. Czas, start, zaczynajcie. Dobrze, zacznę od niebieskiego koloru. Pif, paf! Piu, piu! Pif, paf! A ja narysuję kontury brązowym kolorem. Idzie mi całkiem nieźle. Dodamy jeszcze żółtego. Lili, a ty co masz? Ja właśnie potrzebuję żółtego. Dam go tutaj, tutaj i tutaj.
Oh.
Teraz czas na niebieski.
Świetnie. Nick, zawiesiłeś się? Ej! Pobudka! Yy, zamyśliłem się. Kontynuuję. Teraz czas na biały kolor. Lecimy z tym. Oj, chcecie się jeszcze pobawić? No dobrze. Ale super bąbelki! Tylko trzeba kontynuować pracę, bo czas się kończy. Bąbelki są gotowe. Muszę jeszcze narysować kilka szczegółów. Jestem mistrzem. Na pewno wygram.
Oh yeah.
Rzeczywiście, nieźle mu to wyszło. Ale nie mam zamiaru się poddawać. Zrobię okrągłego naleśniczka, a żeby było jeszcze piękniej, będzie różowy i taki cudowny. Czy on się znowu zawiesił? Nick! Obudź się! E, mam już wszystko gotowe.
Hey.
Ojej, tym razem ja się zamyśliłam. Pokażcie, co tam macie. Już, już, babciu. Ostrożnie przewracamy. I voilà.
Uh-huh.
O, świetnie, bardzo ładnie.
Okay.
A teraz, babciu, spójrz na moje arcydzieło. Musisz się zgodzić, że to idealna kopia oryginału. Niestety, mój drogi, tak nie jest. Wygrała Lili, gratulacje. Hurra, wygrałam!
Okay.
Trzymaj swoją nagrodę.
Nice.
A jak go włączyć? Nie rozumiem. Może tu trzeba nacisnąć? Aj! Prosto w oczy. Nie umiem tego używać. Odwróć to w ten sposób i teraz naciskaj. Wow, to jest to! Jakie fajne bąbelki, patrz! Super, co? Jaki sprężysty i słodki żelkowy miś. Mmm. Trafi do osoby, która go ładnie narysuje. Moi drodzy, czas ruszył. Zaczynajcie. Dobrze. Po prostu muszę wygrać w tej rundzie. Ja też. Ten miś powinien trafić właśnie do mnie. Rysuję kontury. Ja też zacznę od konturów. I moje kontury wyszły lepiej niż twoje. Nieprawda! Teraz narysuję tło.
Ja też. Białego już nie potrzebuję. Biorę się za niebieski. Ojej, zniszczyłeś mojego pankejka. Nie mam z tym nic wspólnego. Zrobię misia na niebiesko. Co się dzieje? O nie! Mój pancake też jest zepsuty. Co to ma być? Dobra, zrobię to inaczej.
Okay.
Zaleję wszystko niebieskim i czerwonym ciastem. Niech będzie tak. Zrobię wesołego misia. Można odwracać. I wykładać na talerzyk. Nie wiem, gdzie ty tam widzisz wesołego misia. No to patrz, zaraz wszystko zrozumiesz. A teraz potrzebuję tego roweru. Z jego pomocą wytnę kontury misia.
Oh no!
Kurczę, ja nic nie mam. Zrobię jak Nick. Zaleję wszystko ciastem i wytnę z pancake'a odpowiedni kształt. No i jeszcze ułożę na talerzyku. I jeszcze chwilka i będę mieć wszystko gotowe. Moi drodzy, pospieszcie się, czas się kończy. No dalej, dalej, piasek się prawie przesypał. Dobrze, już koniec. Czekam. Och. Zdążyłam wyciąć tylko połowę. Ja też. Trudno, będę musiała pokazać, co mam. Proszę, babciu, moja praca. Bez komentarza. Nick. Co z wami, moi drodzy? Nie poradziliście sobie z zadaniem. Co robić? Hmm. Mam pomysł. Wytnijmy gotowe połówki i je połączymy. Lili, jesteś geniuszem! Jedna praca jest lepsza niż żadna. Zgadza się. Spójrz, babciu. No to jest wspaniałe. Oboje jesteście zwycięzcami. Miś trafia do was. Gratulacje. Dziękuję! Jaki on jest fajny! Ej, on jest mój! A właśnie, że mój! To był mój pomysł! Jestem chłopcem, więc potrzebuję więcej jedzenia. A! I co ty zrobiłeś? Chociaż to nie jest takie głupie. Każdy ma swoją połówkę. Mniam.